Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. Ostatnio... Tak, ostatnio. Ehm, dzisiaj zaczniemy sobie od znowu ekranu głównego gry, ze względu na to, że chcę sobie dzisiaj przesłać kolejnego ciekawego Pokemona, korzystając właśnie z opcji Mystery Gifts. Dokładnie, ale z tego co ja pamiętam, mam trzy Wonder Cardy, więc e, będę musiał chyba jedną usunąć. E, no to no, usunijmy może kartę z Pichu. Czy jeszcze nie mogę usunąć? No, nie mogę jeszcze, a nie, tą mogę usunąć. Dobra, to skoro tą mogę usunąć, to ją usuńmy. Dobra, może być nic Celebi, niech będzie. Um, także usuńmy tą Wonder Cardę. Może tej nie mogę usunąć? Please pick up a gift from Deliverman in any Pokemon Mart. Czy mogę dostać jeszcze raz? Dobra, mniejsza z tym. W każdym razie tak, e, chcemy zdobyć kolejny wyjątkowy upominek z Mystery Giftsa. E, w tym celu właśnie skorzystałem z opcji Receive a Gift. Um, I tak, jeszcze tutaj ustawiam drugi konsolę. Właśnie teraz sobie prześlemy kolejnego Pokemona z Pokemon Rangers, więc będziemy musieli sobie wybrać opcję Get from a Friend. Także szukajmy. Tak, i zaufany ten Pokemon. Czy otrzymać prezent? Tak jest. Teraz musimy to potwierdzić na Pokemon Rangers i za moment dotrzymamy kolejnego wyjątkowego Pokemona, jakim będzie ten oto tutaj mroczny Pokemon, a imię jego to Darkrai. Dokładnie, zdobyliśmy Darkrai. Tak, pobierz go w centrum Pokemon i właśnie dostaliśmy Darkrai. Tak jest, gra się teraz nam uruchomi ponownie. Eee, natomiast tak, Pokemon Rangers z konsolą z Rangersem mogę już sobie wyłączyć. No i zaraz sobie rzucimy jeszcze okiem może na Wonder Cardę. Zobaczmy, cóż ciekawego już oni nam powiedzą. Tak, tak. Eee, informacje o tej karcie, tak, region. Unia Rangersów z regionu Almia e, ma dla ciebie zadanie, chroń tego Darkrai'a. A czy to on Darkrai, tego Darkrai, czy no nie wiem, czy to jest ono w sumie bezpłciowy Pokemon. E, dbaj o niego. Kiedy zaczynasz Pokemona, e, jakby nie wiem, wyrzuć tę kartę. Okej. Dobra, więc tak, mamy, będziemy mieli okazję zdobyć kolejnego wyjątkowego Pokemona. Także tak. E, dobra, zakończyliśmy ostatnio na ścieżce dwieście dwudziestej dziewiątej, no i tak, z tego miejsca można sobie polecieć gdzieś. O, Jambi coś ma. Ultra Bola. Okej, dobra, a my chcemy sobie polecieć. W sumie y, ciekawą rzecz można by jeszcze ogarnąć w Eternie, ale to za moment, za momencik. Na początek interesować będzie nas Darkrai, ale w tym celu, żeby zdobyć Darkrai, żeby go po prostu odebrać, e, musimy najpierw zrobić sobie miejsce w pośród naszych Pokemonów.
Coś sobie wysłać do boksa. I coś tak trochę niepokojąco, nie mogłem usunąć tamtych kart. Nie wiem, czy to jakiś błąd mi tu wyskoczył. Czy co? Dobra, niech będzie. I do boksu numer cztery. Dobra, więc mamy miejsce w drużynie. Teraz trzeba znaleźć jakiś Pokemon Mart i odebrać Pokemona. Dobra, a Pokemon Mart w Eternie to gdzieś na dole był. Tak jest. Jest i Pokemon Mart. Chyba że mógł odebrać tam te Pokemony po raz drugi, to było ciekawe. To by żeby mam coś dla ciebie. I otrzymaliśmy Darkrai. Dokładnie. Tak, czekamy na kolejną wizytę. Właśnie dostaliśmy Darkrai. Darkrai jest kolejnym legendarnym Pokemonem, którego niestety nie da się złapać w Pokemon Diamond ani Pearl żadnym normalnym ludzkim sposobem. E, natomiast można go było złapać w Pokemon Platinum. E, Darkrai właśnie pochodzi z Almi, regionu Almi, podobnie jak Shiny pochodzi z Oblivii, tak samo tutaj właśnie Darkrai pochodzi z Almi. E, no i Almi Darkrai właśnie tak, e, tutaj mamy naturę Adamant i w ogóle, ale dobra, w każdym razie to jest legendarny Pokemon mroczny. Tak, natura właśnie Adamant z Pokemon Ranger pochodzi. No i ma ciekawą umiejętność, to jest jedyny Pokemon, który ma tę umiejętność, jest to Bad Dreams, czyli złe sny, która redukuje H P oponenta, kiedy ten śpi. Dokładnie, jest to też Pokemon szybki, bardzo dobry spec ataku, więc natura Adamant do końca mi tutaj się nie podoba. I ten Pokemon zna jeden ekskluzywny atak, jakim jest Dark Void, który właśnie ma osiemdziesiąt procent szans na uśpienie, czyli dużo lepszy niż hipnoza. Tylko jeszcze mam Dark Pulse, Shadow Ball i Double Team. Jest to bardzo fajny Pokemon i oczywiście trzyma Classic Ribbon. No i jako że to jest kolejny wyjątkowy Pokemon, to trafiło oczywiście do boksu z wyjątkowymi Pokemonami, ale pierw może, skoro jestem w Pokemon Marcie, zróbmy jakieś zakupy. Na przykład kupmy sobie tak z dziesięć Ultra Balli. A Quick Balli to tutaj raczej nie mają. Oni mają Quick Ball, z tego co pamiętam, e, o, w Pastorii chyba. Tak, to macie tylko Net i Nest Balla. E, szkoda, Quick Balle by się przydały, bo jest parę Pokemonów, które jeszcze chciałbym sobie złapać. Dobra sprawa też tutaj na ścieżce niedaleko, to jest chyba sto siódma czy któraś, e, można znaleźć właśnie Pokemona z drugiego slotu. Tym razem mam Pokemon Ruby, co niektórzy może przyuważyli na samym początku. E, no i właśnie z Pokemon Ruby mogę pobrać, so, znaczy, no jest Pokemon Ruby w drugim slocie, mogę złapać pewnego ekskluzywnego Pokemona, którego jeszcze nie dane mi było złapać. Dobra, tak sobie wezmę z powrotem Abomasnow do teamu, a sobie wyślę Darkrai do boksu z Pokemonami specjalnymi, czyli do boksu numer szesnaście. Kolejny wyjątkowy Pokemon gości w mojej drużynie. Dobra, i jeszcze sobie rzucimy okiem może na Gyarados, którą złapaliśmy w poprzednim odcinku. Myślę, że to Pokemon atak, znaczy typu wodno-latającego, natura Hardy, jest to właśnie Pokemon bardzo dobry w ataku i też całkiem dobry w specdefie. Właśnie Ability Intimidate, które znamy, no i z nowych ataków, czy ja wiem, chyba znamy już yy, praktycznie wszystkie.
Dobra, to tyle. No i tak właściwie, skoro jestem w Eternie, można by zrobić pewien kolejny... Tylko właśnie teraz nie wiem, czy zrobić kolejny trik, czy też i nie. Jak tam to wszystko leci, mamy sześć minut, jakby się wszystko nagrywa. Niechby tak się wszystko ładnie nagrywało, a ja zrobię kolejny magiczny trik, wykorzystując naszą Wigglytuff, gdyż właśnie teraz w Eternie po zdobyciu National Dexu możemy zdobyć jeszcze jednego wyjątkowego Pokemona. Um, owszem, i Cute Charm Glitch chyba też na nim działa. Więc e, zobaczmy, czy nasz słociachny błąd zadziała. E, musimy się udać do właśnie Bibi, czy jakoś tam jej było na imię. E, tej dziewczynie w każdym razie, która dysponuje całą tą siecią komputerową. To jest tak, zaraz go, dom gościa z podziemia. No to sprawdzić też profesor Oak, a profesora Oaka można spotkać. Znaczy nie, nie w Eternie. Ehm, znaczy tak, w Eternie można spotkać profesora Oaka. Ach, dobrze ci widzieć, jak tam twój Pokédex. Ehm, łapanie różnych gatunków Pokemonów nie jest łatwe, mówię ci. E, jestem pewien, że uda ci się. Ach, tak. E, właśnie coś przyszło mi interesującego z Kanto. Myślę, że lepiej to wykorzystasz niż ja i dostaliśmy upgrade. O proszę. Rozumiem, że ty... Rozumiem, że są pewne Pokemony, które... Albo wiem, że są pewne Pokemony, które ewoluują przez wymianę trzymając... Albo jest pewien Pokemon, który ewoluuje przez, przez właśnie trzymając upgrade. No właśnie, nic bardziej mylnego. Jest też taki Pokemon i takiego Pokemona też można zdobyć, ale właśnie nie interesowała mnie Etera, tylko Hearthome z kolei. Tam właśnie była Bibi, czy jakie to tam było na imię. Tak, ale fajnie, że dostaliśmy upgrade do profesora Oaka. Upgrade właśnie to jest przedmiot, który umożliwi nam ewolucję jednego Pokemona, którego można, który można być złapany w tym właśnie parku tegoż bogacza, którego nazwiska nigdy nie umiem spamiętać. I właśnie można go dać właśnie temu Pokemonowi, wymienić się i wtedy będzie ewoluował. W sumie on ma dwie formy ewolucji i właśnie przez ten upgrade można go w ten sposób wyewoluować. Opracowany przez firmę Silph. Dobra, i gdzie jest domek Bibi? Tu na górze, tu gdzieś na dole chyba był. Teraz tu jest ten właśnie kontestowy i Bibi chyba mieszka tutaj. Nie, to jest... Aha, tam był fan club, okej. Nie, to chyba domek Bibi nie jest podpisany. W takim razie. Tak, to tutaj. E, okej. I teraz sobie zrobimy zapis. Czy mi się to wszystko fajnie nagrywa? Chyba tak, więc dobra, zróbmy zapis. Troszeczkę to potrwa, bo jednak coś tam robiłem w boksach. E, no i spróbujemy zdobyć pewnego nowego Pokemona, ale w sumie jeszcze powinienem był sobie przygotować wolne miejsce w drużynie.
Dobra. To nie ma w głowie, ten, jak to się mówi, normalnie ma w nogach, ale dobra, zobaczymy, czy będę mógł go dostać w ogóle. Hej, dawno się nie widzieliśmy, jak tam idzie? Używasz komputerów? O, no popatrz, masz National Pokédex, nieźle. Um, pewnie używasz wielu, <laughs> używasz boksów jak szalony, żeby pomieścić te Pokemony. No cóż, wydaje mi się, że jesteś dobrym trenerem i dobrze używasz boksów, bez wątpienia. A tak, czy chciałbyś może Pokemona imieniem Eevee? Pewnie. Proszę bardzo. Ale czekaj, nie możesz go wziąć. A, nie mam Pokemonów. Okej. Dobra. Tylko teraz tak. E, wróć. E, gdyż jak już pogadamy o tym Eevee, to prawdopodobnie będę miał y, tego samego za każdym razem, więc mój y, słodki błąd nie wyjdzie. E, będę musiał chyba odesłać sobie Wigglytuff, e, znaczy Wigglytuff na pewno nie, tylko coś innego do boksu, a poza tym też zostanę samicę Eevee. Samica Eevee jest wyjątkowo rzadka, e, stąd też i, i dobrze, gdzie ja to idę? Tutaj są te boksy. Dobra, czyli tak. Odeślę mi jeszcze coś do boksu, bo jednak muszę mieć wolne miejsce w drużynie. O tym zapomniałem. Tak, mamy B B B. Nic bardziej mylnego. Dobra, więc ześlemy sobie Machampa na przykład do boksu numer cztery, gdyś tam jest miejsce. Um, dobra, musimy się znów wrócić, znów zapisać, znów poświęcić parę sekund cennego życia i zdobyć fajnego Pokemona w wersji błyszczącej. Um, ogólnie rzecz ujmując, jest dosyć ciekawym Pokemonem, który może ewoluować w jednego, uwaga, uwaga, z pięciu Pokemonów. Tak, w tej generacji mamy pięć ewolucji Eevee'ego. Um, I w zależności od bodźców, jakie wpłyną na Pokemona, taką ma ewolucję. I Eevee'ego sobie wyhoduję, żeby zdobyć, znaczy rozmnożę w sensie w daycare, żeby zdobyć jak największą ilość ewolucji. I wirus, jak ja to mówię. Dobra, aż się zapisało dość szybko, bo tylko w jednym boksie coś robiliśmy. No i tak, dawno się nie widzieliśmy używać boksów, tak, już to czytałem wam. I teraz zostaniemy... Uwaga, uwaga, czy chcemy Eevee'ego? Tak, proszę bardzo. I dostaliśmy właśnie Eevee'ego. Czy chcę podać ksywkę? Oczywiście, że nie. E, ten Eevee, którego ci dałam, e, pochodzi od dobrego znajomego z Johto. Kto wie, ile lat go trenował. Tak, dostaliśmy samca, który na pewno nie jest shiny. Reset. Jak wiadomo, że jak y, mamy shiny glitcha na... Y, i musimy korzystać z samca Cute Charmera, to jak trafi nam się samiec, to wiadomo, że shiny nie będzie. Shiny tylko mogą być samice w tym momencie, gdy korzystamy oczywiście z, z glitcha. Dobra, także próbujmy dalej. Może się trafi. Na takich Pokemonach, z tego co mi wiadomo, to też działa. Jesteśmy znów Eevee.
I znów samiec. Serio? Dobra, na danym ekranie miałem podgląd. Eee. Teraz wróć, wróć, wróć. Mam niby Wigglytuff. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, ale nie jestem pewien, czy to kurczę tak zadziała. Ale fajnie było ogólnie dostać samicę Eevee, gdyż samica Eevee jest naprawdę prawdziwą rzadkością. No cóż, jeżeli teraz nie będzie, trudno, podaruję sobie Shiny Eevee. Shiny Eevee na dobrą sprawę można zrobić też w Pokemon Heart Gold i Soul Silver. Na pewnym evencie też był rozdawany właśnie. Shiny Eevee. Tak, dawno się nie widzieliśmy. No może w końcu dasz mi tego Shiny Eevee'ego. Czy to nie działa na poksach nie z walki? Mi się zdaje, że działa. Chociaż ze Spiritą walczyliśmy. Znów samiec. Eee, trudno. Niech będzie i samiec. W każdym razie Eevee to jest kolejny nowy Pokemon, którego dostaniemy właśnie w dzisiejszym odcinku. Jest to właśnie Pokemon typu normalnego i Eevee charakteryzuje się tym, że można ewoluować w jednego z pięciu Pokemonów. E, naturalnie tylko sobie dla niego. O, ma ciekawą umiejętność, jaką jest Adaptability. E, zwiększa to siłę Pokemonów, te, znaczy ruchów tego samego typu. Normalnie i tak one są podwyższone, ich siła o pięćdziesiąt procent, a tu mamy chyba jeszcze dodatkowy pięćdziesiąt procent, czyli są pod, wzmocnione o sto procent. Czyli naprawdę fajnie. Jest na Tackle, Tail Whip oraz Helping Hand, czyli nic nadzwyczajnego. No i Eevee ma to do siebie, że właśnie może ewoluować jednego z pięciu Pokemonów. I w sumie spróbujemy zdobyć parę ewolucji jego. Jeszcze może poczytamy o... Przejrzymy sobie trochę danych w Pokédexie na temat zarówno Eevee'ego, jak i Darkrai, którego e, zdobyliśmy. E, więc tak, najpierw Eevee. Eevee miał numer sto coś, więc na początek poszukamy go gdzieś tutaj. I też jest. Więc Eevee jest to Pokemon ewolucyjny. Jest to bardzo rzadki Pokemon, który potrafi się przyzwoi-, przyzwyczaić do nawet ciężkiego środowiska poprzez przybieranie różnych form ewolucji. No, w pewnym sensie tak. A na samym dnie naszego Pokédexu, na samym jego końcu gdzieś jest właśnie Darkrai, czyli jest to Pokemon e, ciemny, czarny, nieprzenikniona ciemność, o tak może. Tak, potrafi uśpić ludzi i sprawia, że będą śnili. E, aktywuje się, a czy staje się aktywny nocą, gdy mamy, księżyc jest w nowiu. Bardzo ciekawy też Pokemon. Dobra, jak tam stoimy, stoimy, mamy czternaście minut, więc jeszcze coś można by porobić. I na dobrą sprawę to mógłbym może wam pokazać, jak działają kontesty, chociaż nie, to trochę za mało czasu, tym bardziej, że jeszcze konsola mi się powoli rozładowywuje. Ale to może wam pokażę, jak działa ewolucja Eevee'ego. E, gdyż e, Eevee'ego wystarczy, że... Znaczy, Eevee'ego możemy ewoluować na trzy sposoby. Jeden z nich to jest kamień ewolucji. Eevee może ewoluować w trzy Pokemon za pomocą kamienia ewolucji. E, za pomocą trzech kamieni ewolucji. Drugi sposób to Po prostu szczęście i wbicie w poziom o odpowiedniej porze dnia lub w dzień lub w nocy, to też właśnie od tego zależy, w jakiego Pokemona będzie ewoluował. To jest w sumie najtrudniejsza forma ewolucji. No i jest jeszcze jedna forma ewolucji poprzez bicie poziomu w odpowiednim miejscu. I takim na przykład miejscem jest Las Eterna, do którego w sumie możemy się udać. W lesie, w lesie Eterna jest pewien właśnie kamień zamszony, który właśnie mógł przykuć uwagę co niektórych. I teraz właśnie to jest, to będzie jego efekt. Właśnie ma on, e, może on działać właśnie na Eevee. Dobra, wyższa przerzutka, lecimy do Eterny. No fajnie, fajnie, dobra. Lecimy na ten kamień. Dobra, w sumie też Quick Glitch zacznie działać, bo mamy Grita w pierwszym slocie. I co wpadnie Shiny? Nic. Dobra, wpadł Wurmple, ale nie Shiny. Bożeż ty, jak mógł? Jak mógł wpaść nie Shiny Wurmple? Dobra, ucieknijmy. Um, Okej, dobra, lecimy dalej i... Nie mówcie, że mi się Quick Glitch wyczerpał. Że, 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 że stracił swój efekt, że stracił swą magię. Nie może. Dobra, znowu udało nam się uciec. Um, Okej, i tu gdzieś zaraz powinna być ta skała, tylko... Nie jestem pewien do końca, w którym miejscu ona była. Chyba z drugiej strony by lepiej wyszedł, jakbym podjechał. I Silcoon też nie shiny. Co za niefart dzisiaj mamy, no naprawdę. Mi się zdaje, że też Eevee byłby shiny, tylko że Eevee ma naprawdę bardzo niewielkie szanse, żeby być samicą. No co dopiero w tym shiny. Choć jest dwadzieścia jeden procent szans na to, że będzie shiny, czy jakby się już trafiła samica, to już byśmy byli prawie w domu. Dobra, i kolejny dziki Pokemon, kolejny Silcoon. Kolejny nie shiny Silcoon. Dobra, ucieknijmy po raz kolejny. I tak, zaraz dotrzemy do tej skały i zaraz. Ona była gdzieś tutaj na maksymalnie lew, z lewej strony, coś mi się wydaje. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jest! Dobra, i teraz kiedy jesteśmy przy tej skale, właściwie musimy być niedaleko niej. Możemy wbić level w trawie, nie musimy wbijać go w trawie, możemy zwyczajnie sobie użyć Rare Candy na Eevee i on po prostu zacznie ewoluować w kolejnego nowego Pokemona. I właśnie Eevee'ego sobie też trochę wyhoduję ich kilka sztuk, żeby zdobyć po prostu wszystkie jego ewolucje, których jest, tak jak wspomniałem, wspomniałem pięć, jest ich siedem. <laughs> Dobra, w każdym razie tak, teraz tutaj i szukamy sobie Rare Candy. Mam ich tylko sześć, ale to w zupełności wystarczy. Tak jak teraz wiemy level Eevee'emu przy tej skale, ten natychmiast zacznie ewoluować. Dokładnie. I teraz Eevee zacznie ewoluować kolejnego nowego Pokemona, który właśnie pojawił się dopiero w generacji czwartej. Jest to właśnie nowa forma ewolucji, ewolucja poprzez bycia w, wbicie levelu w odpowiednim miejscu. Kilka Pokemonów ewoluuje w ten sposób. No i Eevee jest właśnie jeden z nich. Ewoluował on w, Leaf, w Leafeona.
Leafeon jest kolejnym nowym Pokemonem, jest właśnie Pokemon trawiasty, trawiasta ewolucja Eevee'ego. Zobaczmy, cóż yy, o nim wiemy. Właśnie jest to trawiasta forma Eevee'ego, dokładnie. I tak, yy, jest to Pokemon dosyć dobry właśnie w ataku, w obronie, nawet w speedzie też nie najgorszy. W każdym razie ma Leaf Guard, która sprawia, że nie można rzucić mu stanów w czasie, gdy mocno świeci słońce. Jak na razie jeszcze nie zna żadnych ataków trawiastych, ale wkrótce może pozna. E, jeszcze zobaczmy, co Pokédex powie na temat Leafeona. Leafeon powinien być gdzieś tutaj na górze i też jest. A to jest i Leafeon. Jest to Pokemon Verdant, cokolwiek to znaczy. Tak jak rośliny używa fotosyntezy, w rezultacie... E, aha, <laughs> zawsze oko-, otacza go świeże powietrze. No, ciekawe. No tak, w końcu Pokemon trawiasty. Dobra, opuśćmy ten las. Właściwie na Pokeradarze też można tu spotkać parę fajnych poksów. Może fajnie by było. Dobra, Wigglytuff. No i coś nie mamy farta z Shiny. Ostatnio jak kurczę wziąłem Wigglytuff, to normalnie co pok to prawie Shiny, a tym razem żaden. Szczęście mi się wyczerpało. Ha! Seedot! O, to jest w sumie jeden z Pokemonów, których e, szukałem wcześniej. On właśnie też chyba pojawia się w Elenie, z tego co widzę. I właśnie to jest Pokemon ekskluzywny, że mam Pokemon Ruby w drugim slocie. I właśnie Seedota sobie złapię, dlaczego, bo dlaczego żeby nie. Zarzucimy sobie w niego Quick Balla. E, też na starcie walki będzie miał on jakiś efekt, a jak nie, to jeszcze mam Wigglytuff, którą mogę go osłabić. W końcu mam coś, czym mogę go osłabić. Dobra, a uda nam się złapać Seedota. Właściwie za tym Pokemon też się wcześniej tak uganiałem chyba cały odcinek jeden. No a tutaj bam, przypadkowo wpadł. Jest Seedot, wow. I właśnie dano Seedot został dodany do Pokédexu, jest to Pokemon żołądź. Widać. E, tak, przyczepi się do gałęzi drzew, przez co wygląda jak żołądź. Uwielbia e, ludzi straszyć inne Pokemony. Tak, ja mam kolejnego Pokemona, został wysłany do boksu, wow, aż czwartego. I ja tyle się nałaziłem za tym Seedotem, a tu tylko bam i już jest. To po prostu niezwykłe. Dobra, i kolejny Wurmple. I dlaczego nie mogę spotkać ani jednego shiny Pokemona? To mnie zastanawia. Dobra, więc tak, przejdźmy się już do może Floaromy, gdyż dawno tam nie byłem i jeszcze zerkniemy na naszego świeżo złapanego Pokemona, troszeczkę pokładamy w boksach i chyba będziemy kończyli dzisiejszy odcinek, dzisiaj wyjątkowo krótko. Już nie przewidziałem nic więcej na dzisiejszy film. W sumie też możemy się udać w podziemia, bo w podziemiach teraz można znaleźć całkiem fajne nowe przedmioty. Mam tutaj jeszcze na myśli skamieliny nowych Pokemonów i tak dalej. Jest tego trochę. Dobra, więc wracamy do Centrum Pokemon i róbmy porządki w naszych boksach. Przy okazji jeszcze zerkniemy na świeżo złapanego Seedota. Dobra, więc smooth. I tak, na początek jeszcze się wrócimy tutaj, żeby nie, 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 nie tutaj, tylko tutaj, tak jest. Bo bym chciał sobie wrzucić Abomasnow z powrotem do drużyny za Wigglytuff. A teraz lecimy dalej. Odeślemy też do boksu Leafeon za Leafeona za Machampa.
Dodamy z powrotem sobie do drużyny. No i jeszcze rzucimy okiem na świeżo złapanego Seedota, którego tak szukałem. Więc jest to również Pokemon trawiasty. E, natura Modest. Są to w sumie jest taką najgorszą naturą, gdyż jego ewolucja najwyższa jest raczej Pokemonem dobrym w spec ataku, choć w ataku w sumie może i też. Co pan właśnie wyternie. E, i no i właśnie tutaj spe-, obrona jest najlepszą stroną tego Pokemona. Jest on dosyć dobry właśnie w defensie, choć jego ewolucje już niekoniecznie lepsze są w spec ataku. E, no i ma umiejętność Early Bird, która szybko wybudza go ze snu i zna takie ruchy jak Bite, Harden oraz Growth, czyli nic atakującego, żadnych ataków, w sumie ruchy. E, no dobra, więc w dzisiejszym filmie z serii Pokemon Diamond to już myślę, że będzie wszystko, także ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii, w którym, e, chyba dalej jeszcze rusz-, wrócimy się na tamtę wyspę, prawda, czy tam Battle Area, czy Battle Zone w sumie, tak to się miejsce nazywa. No i tam będziemy dalej właśnie przemierzali tamto miejsce, także w dzisiejszym filmie z serii to będzie wszystko, ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie. To cześć.